Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chyba po raz pierwszy w historii możemy dostać coś za darmo z Nosmarketu, także zapraszam do oglądania. A więc za darmo z Nosmarketu, o co w ogóle chodzi, nie? Przede wszystkim wiele osób mnie o to pytało. Myślałam, że nie macie z tym problemu, jednak no, skoro mnie pytacie, to stwierdziłam, a czemu nie, nagram wam filmik. Pokazuję wam stronę internetową, ponieważ przy nagraniu nie mam pojęcia czemu, ale zamiast Nosmarketu wyświetla mi się granatowe pole. Dlatego ja już otrzymałam to, ja już to zrobiłam. Natomiast pokażę wam, w jaki sposób. A więc, kiedy otwieracie sobie Nosmarket, nieważne czy tutaj, czy w grze, najłatwiej po prostu kliknąć na ten obrazek. Wtedy was przenosi do tych hitów. No i tutaj macie komplet kibica. Pokazuje się wam, że to jest za 0 Nosdolarów. Klikacie w to i dostajecie po prostu to. Ja już nie mogę tego <laughs> zrobić, ponieważ po prostu najzwyczajniej na świecie to odebrałam. A więc wracamy na Yumi. Pokazuję wam, jak to wygląda. Oczywiście otrzymujecie to w paczce i zdaję wam relację jakby na żywo. <laughs> A więc jak widzicie, trochę już tutaj osób w tych strojach jest. Teraz się dowiemy, na ile są one czasu i co w ogóle robią. No i jak to wygląda w wersji kobiecej. A więc okej, dostaliśmy czapkę piłkarską i koszulkę piłkarską bez ograniczeń, czyli to jest na stałe. Czapka daje nam odporność na ogień zwiększoną o 10 i tak wygląda czapeczka. Trochę dziwnie, czuję się jak facet, ale dobra. No i to jest strój. Boże, wyglądam jak facet, masakra. Mogę jakoś tą damską wersję zrobić, chociaż z długimi włosami. No ja nie wiem. No. Czy ja jestem zbyt wymagająca, żeby tak włosy chociaż trochę po bokach tak jakoś były, nie wiem. No cóż, no. Tak czy siak myślę, że nikt narzekać nie będzie, ponieważ przede wszystkim jest to za darmo. No a po drugie myślę, że czapeczka może się nie jednej osobie przydać, jeżeli ktoś ma gorsze resy, czy na przykład na magmy. <laughs> Kto wie. No, także dzięki za oglądanie. Dzisiaj to chyba wszystko.
No i pamiętajcie, żeby kupować babeczki, bo naprawdę, naprawdę wolno schodzą. Ja tutaj nic nie ukrywam, zaraz Wam pokażę. Otóż jak widzicie, 24 dni, czyli 6 dni temu wystawiłam 3 staki. Jak widzicie, zostały 2 i to prawie całe. Także jeżeli chcecie unboxa tego U7, to naprawdę kupujcie te babeczki. <laughs> To nie jest tak, że ja nie wiem, tutaj od was jakieś hajsy wymuszam, bo nie o to mi chodzi. Ja po prostu chcę spełniać wasze prośby. Pamiętajcie, żeby dawać pochwałki. Zapraszam również na grupę na Facebooku, oczywiście nazwa Yumi YouTube. Ci, którzy są 90+, zapraszam również na limity o 14:30 codziennie. I myślę, że to wszystko. Jeśli Wam się podobało, to zostawiajcie mi po prostu subki i łapki w górę. To tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!